Elo, elo, dzisiaj szukamy miejsca na wioseczkę.
Elo!
Na nową wioseczkę, bo stwierdziliśmy z Kebciem, że uciekamy z Bambikowic.
Elo! Tak, koniec, koniec!
Da, nie traktują nas tam poważnie. My chcieliśmy ładne domki pobudować, chcieliśmy elegancko wszystko, żeby było pięknie wyglądało, a oni, na, oni nas nie chcieli, oni nas nie chcieli. Ich szybko z presetów, a my tak nam nie podobało nam się to, tak?
Nie, nie podobało nam się i musimy dzisiaj założyć własną wioskę, która będzie wyznaczała trendy.
A jest, będzie wyznaczona na pewno i budujemy ją oczywiście na pustyni, bo my nie jesteśmy miękkie fajki. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał na starcie, bo na sto tysięcy wybieramy jedną osobę, która dołączy na Bambikowice na dwadzieścia cztery godziny. Pamiętajcie o tym koniecznie, więc subik i łapka w górę ma teraz zostać pod tym filmem, tak?
Tak! I to obowiązkowo!
Obowiązkowo. A my idziemy co? Szukać miejsca na wioskę, tak?
Tak, tak.
Ty, tu coś bulgoce.
No.
Co tu bulgoce? Ale to jest przerażający dźwięk.
No.
Może tu jaskinia jest, stary, pod nami.
Ej, ty faktycznie!
Jest jaskinia i lawa jest.
Dobra, farmer, musimy znaleźć jakieś miejsce na wioskę, bo my nie możemy tak ciągle chodzić, musimy coś zbudować.
Nie, no idziemy już. Ja, ja nawet mam pomysł gdzie.
Gdzie, gdzie?
Yy, tu.
Co tu?
Tu mamy pustynię, jest ładna oaza, jest ładne jeziorko, jest dużo drewna w razie czego do ścinania.
Ej, faktycznie, jest zarąbiście.
No stary, tu jest klasunia.
Ty, co to?
Dobra, gdzieś tutaj walniemy wioskę naszą, no.
To co, stawię wiejski rynek. Ej, fajnie tak bez nich tak ogólnie, ty.
Lepiej jest, sympatyczniej, ciszej.
No, dużo, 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 dużo. No faktycznie, Chicago.
Dobra.
O, jest!
Jest wioseczka, pyk.
Wioska! Ty trzeba ocenę wioski, to, no, no.
Budujemy domki, tak, dla siebie po prostu, tak, żebyśmy mieli gdzie się schować, stary.
No, no, to przede wszystkim.
Dobra, stary, ja farmię granit i zestawiamy od razu parterowiec. Nie będziemy się pierdzielić w jakieś mikrodomki, tylko od razu zawalimy willę i to będzie lepiej wyglądało niż na tamtej wiosce.
Ta, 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 ta. To, to, to racja, to racja. I, o, palisadę budujemy dookoła, żeby to wyglądało potężnie, nie, na pierwszy rzut oka.
O! Dobra, ale to najpierw wybudujmy budynki, najpierw wybudujmy budynki.
Ta, jak tu przyjdą, od razu ich zidami walimy.
Tak, nie ma wejścia, nie? Dobra, mogę postawić, mogę postawić.
Dawaj, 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 dawaj. Stawię, tylko równo w stosunku do tego, do wiejskiego rynku. No jest git, jest git, jest git. Dobra, i budujemy, i lecimy, stary.
Chyba jest git. No nie budujemy, no.
A wiesz, co mi się podoba?
No, no, no.
Że ja ominąłem konsekwencje z tytułu jakichś prawnych, bo mieli przed sądem je postawić, wiesz?
Ty, faktycznie, ty miałeś być osądzony przecież.
No, <laughs> no.
Beka, niech się sami sądzą teraz.
Ta, to racja, to racja.
Tu będzie wioska renegatów, wygnańców.
Tak, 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 tak. Mieli szansę je postawić i zmarnowali ją.
Ta.
Już mnie nigdy tam nie zobaczą.
Mieli szansę ci postawić, dokładnie, tak jak mówisz.
<laughs> Nie stawia, nie?
Stawiaj do końca, a ja ulepszam wioskę, stary.
O, dobra, dobra, mi to pasuje. Ty, ty może się zajmiesz palisadą.
Motyl.
<laughs> Nie, nie wierzę.
Pan motyl.
<laughs> No pewnie nic.
Idę za motylem, ciekawe co mi da. No co ty gadasz? E, motyl daleko jeszcze?
Aha! On mi bursztyn pokazał! Nie wytrzymam!
<laughs>
dwieście metrów biegłem za tym.
Wracaj, farmer, spokojnie. Masz chociaż do czego wrócić. Fajne faktycznie jest to, że im ukradłem materiały, nie? Mamy tyle surowców teraz.
To jest mega dobre. Ja jeszcze się potem zakradnę im narzędzia podpierdzielę.
O!
No.
Jak byłoby trzeba, to ja mógłbym zrobić kabum jakieś tam. <laughs>
Ta, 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 ta. Coś możemy wymyślić, wiesz?
No bo jakaś zemsta, nie? Wygnali nas, więc.
My tu mamy sporo prochu dostępnego, tak? Na pustyni.
Ej, ej, w sumie racja!
Oni nie wiedzą, z kim zadarli chyba.
To się zgadzam.
Rozległa rezydencja możemy postawić.
To dawaj!
Co jest?
Stary, to stawiaj to!
Stawiam to, stary.
Ja nie wiem, jak to wygląda, jestem ciekawy, co to będzie w sumie. Co to będzie w sumie.
No ale to będzie mega ładne.
A duże to będzie?
Bardzo duże.
Ukończono parterowiec, farmer, ukończono.
Już skończyłeś parterowiec?
Tak, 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 tak. Dobra, słuchaj, ja proponuję, żeby ten parterowiec traktować jako domek dla N P C-ów, nie? Ja tu milion łóżek stawiam.
Dobra, a my będziemy mieli rezydencję, tak?
<laughs> Da, dokładnie. Jedno łóżko, drugie łóżko, trzecie łóżko, czwarte łóżko i piąte, dobra. Tyle miejsca dla tych N P C-ów będzie, że szok. Już go zatrudniam tu do wioski. Zamieszkaj w mojej wiosce.
I dawaj go, niech od razu materiały zbiera, niech od razu materiały zbiera.
O, już mamy. Ta, drewno, co potrzebujemy? Chuj, ta.
Wszystko, wszystko niech zbiera.
Wszystko, no, leci, już leci do roboty. O kurde, jak to wygląda to twoje!
Ładne to będzie, nie?
Jaki Hollywood!
Stary, ja ci mówię, to będzie lepsze niż O G Bambikowice. Oni tam sobie jakieś gówienka stawiają, a my będziemy mieli takie budynki tutaj.
Aha, to, to, to racja, to racja. To nie ja nawet z tym, stary ten, dyskutować.
Ja bym to nazwał w ogóle jakoś tą wioskę, yy, widzowie. Wy macie zadanie w komentarzach zaproponować nazwę dla tej wioski. Ale taką wiecie, musi być potężna ta nazwa, bo wioska też będzie potężna.
Ta, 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 ta.
Jezu, jaki ten dach będzie ładny!
Ty, oni będą w szoku, coś czuję, nie? Jak kiedyś nas odnajdą, to będą w takim szoku.
trzynaście na czternaście ukończono.
O, ty już kończysz.
Tak, ostatni etap, ostatni etap. Dobra, skończyłem.
Tu pokorzeń, wale.
Rezydencyjna stajnia.
Ty, aż, aż to przystanie miałeś.
Stajnię wybudowałem, a to wygląda lepiej niż wszystkie budynki razem wzięte na Bambikowicach.
Co? To stania jest?
No chyba stajnia to jest. Dobra, ja nam tu dobuduję jakieś schodki, żebyśmy mogli wchodzić.
Farmer, mam trzydzieści pięć upokorzenia, myślisz, że starczy?
Nalajcie chyba. Na początek na pewno.
No idę.
Dobra, ja tu kończę dobudowywać ostatnie elementy i powinno być pięknie.
Jak to wygląda z daleka, stary?
I co, podoba ci się?
Hollywoodzka ta stajnia, może być stajnia, stary, ja tam mogę mieszkać.
No jest zarąbista, nie? Naprawdę wygląda to przepięknie.
Ja pierdzielę, ale wejście potężne.
No schody dobudowałem tylko tak, żebyśmy mogli elegancko wchodzić tutaj bezproblemowo, ale wygląda to mega ładnie według mnie.
Nie, jest królewsko, nie?
I tu schodki wszędzie dobudowałem.
Oj, stary.
Tu se skrzyneczki możemy walnąć jakieś początkowe, wiesz o co chodzi, tak?
Nie, no jest pięknie. Stary, początkowe skrzynki? Jak ja walę teraz, stary, najlepsze jakie są w grze.
No i jedziesz.
Gdzie są skrzynki? Okazałe skrzynki, stary. Do nich trzeba żelaza, którego oni nie mogą wytworzyć, bo nie mają surowców. Ja im zajumałem, no to, bo, no.
Beka, beka z nich.
Dobra. Jeden.
No i to mi się podoba, ty, to mi się podoba.
I dwa. Ja cię kręcę. Ale to potężnie wygląda.
O kur... Trzymaj, a weź...
Co ty tu zrobi...
<laughs> No, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Nie, nie, nie! Moje serce! Nie wytrzymam.
Ja, ja właśnie nie wiem, co tu trzeba. <laughs> Pomóż, farmer. Pa o dobra, mamo, odbudowałem trzy, spokojnie. To misklik był, odbudowuję skrzynki, bo zniszczyłem przypadkiem ty, no. Wszystko gra? Tętno dobre? To dobre?
Wszystko gra.
Stary, postawiłem nam duże skrzynki też tutaj na dole.
Dobra.
Mam naprawdę tak mocno spiżarnię, że to jest szok, stary. Tu mamy więcej miejsca, posiadając dziesięć razy mniej skrzynek niż oni na Bambikowicach, nie?
To jest dominacja genetyczna wioski, tak?
No.
To jest dominacja, no.
Co racja, to racja.
Dobra, chyba mam wszystko na ulepszenie.
Ulepszaj, ulepszaj, ulepszaj.
I pyk, ulepsz wioskę.
Let's go!
Mamy nowe schematy?
O kurde!
Ja pierdzielę, rezydencja brama.
Stary, co my możemy stawiać?
My nie będziemy robić jakiś palisad, tylko my bramę se zrobimy.
Ja pierdzielę. Palisada.
I tą całą ekipę tamtą za bramę wywieziemy, rozumiesz to?
Tak, tak. Możemy to stawiać, stary, bym to już postawił szczerze, nie? Ej, to mało trzeba na to.
No kusi trochę.
Burger już w naszej wiosce jest, nie?
Ej, stawiam bramę.
Stawię.
Postawiłem.
O kurde! Ty, ale to wygląda. Wiesz, stary, oni są tysiąc lat za nami, nie? U nich jest średniowiecze.
No, nie no, nie mają podjazdu, nie mają podjazdu. trzy na pięć, dobra.
cztery na pięć. O kurde, ale to wygląda.
Ładne to jest, no.
No i to mega dobrze wygląda.
Ukończone. Brama, ładnie.
Jezu, jak ta wioska będzie ślicznie wyglądać. Aż mi szkoda ich, tak szczerze, że oni będą tak nisko.
Ale granitowa płyta, my tego nie mamy.
Mam, chłopie, ja wszystko mam.
Zajmowałeś, tak? Dobrze, dobrze, dobrze.
A jak? A jak? Za kogo ty mnie masz? To wszystko zostało przemyślane.
Granitowa płyta, mamy to. Pyk, ulepsz wiochę i pyk. Kolejny.
Stary, trzysta granitu zabrałem, nie?
Dobrze, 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 będzie na mury.
Tylko szkoda, że faktycznie my tego nie zrobimy, nie ulepszymy e, przez to łusko.
Workbencha.
No.
Ale stary, zawsze się można zakraść do nich, tak?
Nie. <laughs> No jak?
I wiesz co zrobić, tak?
Dynamit też mogę stworzyć.
Nastukać im tam surowców do nas.
Ale to tak po kryjomu trzeba, nie?
A jak? Misja full incognito.
Ty, o, zrespił się kolejny N P C. Krzemionka, jak się nazywa, zatrudniam.
Kepciu, yy, marmurowa płyta, marmurowa płyta. Szybko, szybko.
Yy, już się daje, już się daje, już się daje, już się daje. Marmurowa płyta? Jak my płyt nie mamy marmurowych.
No przecież mówiłeś, że masz.
Marmur mam!
Marmurową płytę mówiłem, że potrzebuję.
<laughs> Marmur mam!
Nie, no nie wytrzymam. No i co teraz zrobimy? Nie ulepszymy wioski.
Kurde.
Marmurowa płyta, czekaj, co potrzebuję do tego?
Łupacz kamieni przypadkiem? Ta.
No, łupacz kamieni. Dobra, ty stary, ale jest, no, na farcie będzie.
Jest Chicago, no. Dobra, niech się to kręci.
Ulepsz, yy, mam, idealnie będzie, idealnie będzie, stary!
Super, super, super. Ale to wygląda, nie? To wszystko tak pięknie, cudownie wygląda.
Dobra, mam te marmurowe płyty, Kepcio. Ulepszamy wioseczkę i oby jakiś dobry presecik, oby jakiś dobry presecik.
Dawaj, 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 dawaj. Tak. Błagam.
Okej. I mało! Jest, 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 jest.
O!
Skromna rezydencja, stary.
No to nie jest skromna rezydencja, stary.
Jak to będzie takie potężne, nie?
No i to jest skromna, czaisz?
To ciekawe, jak będzie jakaś wielka wyglądała.
Ej, stary.
Dobra, stary, ja to chyba stawiam tutaj.
No to dawaj.
Dobra, uwaga!
Poszło.
Ja cię kręcę, ale to będzie wyglądało. To lecimy od razu, stary, ja już to buduję.
Dobra.
Ja pierdzielę, jaki... O kurde, co jest? Jak w więzieniu trochę.
Co? W jakim więzieniu?
No, no te takie okna, te kraty. Ale podoba mi się to. Groźny wystrój.
A, w więzieniu ci się podoba, tak?
<laughs> A i ten budynek będzie potężnie wyglądał.
No to mega.
Ty, farmer, wiesz co dobre.
osiemnaście etapów to ma, stary.
A na którym jesteśmy?
Na szóstym.
O kurde. A myślisz, że chłopaki sobie poradzą bez nas? Dłużej niż dwa dni?
Ja myślę, że oni sobie mogą poradzić, ale ja nie, ja się zastanawiam, czy my ich tu chcemy wpuścić, stary, nie? Czy jest taka kulturka. To jest osiedle premium, stary.
Jak już, to na pewno bez y, Matka, Jacoba i Smartego, nie? Znaczy... <laughs>
Co ty gadasz? E! Odkleiło cię?
Sorry. Z... <laughs> Chodziło mi bez Manojka. Kurde, nie wiem jak z tego wybrnąć teraz.
To już się chyba nie da wybrnąć.
<laughs>
Menda.
A, sprawdzałem się tylko. Jak, jaki masz czas reakcji, farmer?
<laughs> Czas reakcji sprawdzał.
Ale widok, żeś <laughs> ogarnął.
Dobra, tam widok, nie widok. Kto wiedział, tak? Kto wiedział?
No, to racja. A, bo tu wieżyczka będzie, co jest? Jest, jaki to jest Hollywood! Ej, ja się nie spodziewałem, że tak to będzie wyglądało, tak szczerze.
No to będzie mega ładne.
Ej, ten dach zielony wygląda tak dobrze, to jest szok. Ty, gdzie jest ostatni etap? Ostatni etap chyba. A, tu, stawaj farmę, stawaj, stawaj.
Tu, tu. Pyk. I mamy to. Skromna rezydencja zakończona.
Let's go!
Słuchajcie, mamy stajnię, czyli nasz magazyn, mamy naszą skromną rezydencję. Zaraz tu postawimy jakieś ładne schody.
No.
Jak dla mnie to za żadna skromna rezydencja, to jest, to jest willa.
No właśnie, no właśnie. Z Bambikowic.
No nie, no ja myślę, że to ich będzie tak dupa piekła, nie?
<laughs>
Dom, tutaj ładne łóżka się postawi, eleganckie wszystko. Mega ładnie to wygląda, mega ładnie to wygląda. No i co? No i jeszcze tą wioseczkę ulepszymy, ale do tego będziemy potrzebowali surowego bursztynu, którego mamy tutaj dookoła pełno i marmurowej płyty, ale to już w następnym odcinku, a my się na dzisiaj żegnamy. Zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę, tak?
Tak. I kod kodzik wpisujcie i to byłoby na tyle, nie?
No, trzymajcie się, elo!
Elo!